Dzień dobry wszystkim oglądającym. Tu Kacek z farmy. Yy, zarobiłam dzisiaj ciasto. Nie zarobiłam się tak mówi? Nie chyba. Chyba się tak nie mówi. Kurczę. Yy, zaklepałam? <laughs> Zatrzepałam? Hmm. No nie wiem, pomińmy to słowo. Yy, są tutaj dwa ciasta na chleb, yy, gotowe do wyrastania i ciasto na pizzę. I teraz mam taką zagwozdkę, bo potrzebuję miejsce, żeby te ciasto mi mogło wyrastać. I myśl, pomyślałam y, o miejscu na piecu, ale to chyba nie jest dobry pomysł, bo ostatnim razem ten eksperyment no nie wyszedł mi. Ciasto mi przywarło, a to chyba nie jest dobrze dla ciasta. Więc myślę sobie, że wykombinuję tutaj jakąś półeczkę albo może jakieś miejsce, żeby to mogło stanąć to ciasto w jakimś takim miejscu nie za daleko od ciepłego pieca, żeby sobie mogło stać i spokojnie rosnąć i czekać na wypieczenie. Myślę, że znajdę coś takiego i uda mi się to jakoś może dostosować. Jako prawdziwy permakulturowiec nie będę kupowała nowych rzeczy. Postaram się wykorzystać to, co mam, co jest wokół mnie i co będę mogła swoimi własnymi rękami i własną pracą po prostu przysposobić. Zobaczymy, czy mi się uda.
Mebel wygląda na początku tak. Wzięłam go tylko z ganku. Docelowo chciałabym, żeby to, żeby mebelek stał przy, ławeczka stała przy piecu, więc chcę ją tylko wymyć, zeszlifować, pociągnąć inną farbą. Potem ewentualnie jakieś zdobienie, no zobaczymy. O proszę, musimy też zobaczyć mistrza pierwszego planu. Zawsze, zawsze w obiektywie, zawsze, zawsze pozuje. Dzisiaj akurat tyłem. Także tak, myślę, że, że coś z tego uda się fajnego zrobić. Będę pokazywała w trakcie pracy.
Kolejnym krokiem było wymycie mebelka, ale takie porządne wyszorowanie i później zmatowienie troszeczkę papierem ściernym i nałożenie szpachlow-, szpachlówką pewnych wzorów, które potem będę odkrywała. Kto się tu pojawia? Mistrz pierwszego planu. Oczywiście, wiedział, już że załączyłam wideo i kamerę i trzeba się pojawić. No tak. Tak.
Maluję teraz na kolor szafirowy, bez podkładu, ponieważ chcę to zrobić w takiej formie rustykalnej, na stary mebel. Chciałabym, żeby spod spodu mi ta stara farba wychodziła. Zresztą będę to specjalnie postarzała. Zrobię to w takim właśnie stylu trochę tak jakby shabby chic. Zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. No, będzie pierwsza warstwa, później położę drugą warstwę. Na trzecią się zastanowię, bo być może nie położę. No, zobaczymy później dalej, co z tego wyniknie.
Mebel już jest pomalowany. To jest farba kredowa, szafirowa. Może tak nie widać tego na tym filmie, bo kredowe farby one są z natury takie jasne, więc to będzie taki jasny efekt. Tutaj te wzory pokryłam na razie szlagmetalem, zrobię jeszcze przecierki, troszeczkę pocieniuję i nakleję te wzory decoupage, tak żeby to wszystko stanowiło jedną całość. Zobaczymy, jak to dalej wszystko będzie.
Tada! A oto efekt końcowy. Oto mój mebel już y, zamalowany, ozdobiony, wylakierowany. Proszę o to w całości. Y, styl vintage, starodawny. Czyli y, stary mebelek pozostał de facto starym mebelkiem. Y, czyli tak jak chciałam. Oczywiście ja rozumiem, że to jest kwestia gustu oczywiście, czy coś się podoba, czy się nie podoba. Ja jestem zadowolona, mnie będzie pasował do moich starych wnętrz, do mojej stuletniej chaty. Myślę, że się wpisze jak znalazł. No ale jak mówię, o gustach się nie dyskutuje, bo jak to mówią, jeszcze się taki nie narodził, co by wszystkim, wszystkim dogodził, prawda? Nie będę się tym przejmowała. Może ktoś się zainspiruje, może komuś się spodoba. Teraz zobaczymy, czy mebelek się sprawdzi. To znaczy, oprócz tego, że jest ładny, czy będzie jeszcze pożyteczny. Czyli za chwilę wrócimy i zobaczymy, czy rzeczywiście tak jest. Udało się! Udało się naprawdę! Efekt przerósł moje najśmielsze oczekiwania. No, spójrzcie sami, czy to nie jest piękne, czy to miejsce nie jest cudowne. Ciasto sobie siedzi, wyrasta w spokoju, w od- odpowiedniej odległości od pieca. No po prostu super. Co wy o tym myślicie? No mam nadzieję, że dowiem się z komentarzy, jeżeli zechce wam się przynajmniej parę słów do nas napisać. Dziękujemy bardzo. Do widzenia.